Wiersz się nazywa No właśnie. Na pewnej naukowej, sporej uroczystości z dość ważnym profesorem siadłem wśród licznych gości. Pan prelegent bajdurzył i się mizdrzył nieskromnie, a profesor się wkurzył i tak szepnął był do mnie. Pan nie słucha, Wojtku miły, bo pan jest pachole. Żebym ja miał tyle siły, jak ja ich. No właśnie. Profesor już na chmurce, lecz jego szczerozłote, cudowne powiedzonko stało się moim mottem. To mój protest totalny, a ujmując rzecz prościej, to jest rys niezbywalny mej prywatnej wolności. Czuję durniów wzrok niemiły, lecz jeszczem nie poległ. Żebym ja miał tyle siły, jak ja ich. No właśnie. A tutaj tłum przez miasto z transparentami wali. Tłum rodem z ciemnogrodu, drze się, pochodnie pali. Gdy widzę to nieszczęście, co kraj chce wciągnąć w matnie, myślę, że ja na szczęście mam tu słowo ostatnie. I z tym słowem do mogiły ja pozostać wolę. Żebym ja miał tyle siły, jak ja ich. No właśnie.